Witam wszystkich. Moje nazwisko Ryszard Batolik. Pracuję obecnie w firmie San Lucar. Witam Was wszystkich tutaj z targu Fruit Attraction w Madrycie 2024. Chciałbym Was serdecznie zaprosić na pierwszą konferencję Berry Forum 2024 w Ożarowie. Za nami dobry polski sezon truskawkowy. Chcielibyśmy porozmawiać o wyzwaniach, jakie nas czekają w przyszłości. Wiemy, że z wielu z Was planuje rozwój produkcji truskawek, zwłaszcza odmian powtarzających. Chciałbym się z Wami podzielić przemyśleniami. Pracuję na co dzień z wieloma sieciami handlowymi. Jako San Lucar współpracujemy z wieloma klientami w Europie i na świecie. Chciałbym powiedzieć, jakie są perspektywy branży i zaprosić Was do dyskusji, podzielić się swoimi uwagami na temat, jak rozwijać naszą produkcję truskawek, tak aby każdy w przyszłości mógł czerpać z tego biznes i rozwijać to we właściwym kierunku. To nasze portfolio San Lucara. Oto jak może wyglądać truskawka przygotowana w opakowaniu. Tutaj mamy naszą markę, produkt przygotowany pod marką San Lucar, którą wysyłamy na najlepsze rynki w Europie i również na świecie. O tym wszystkim porozmawiamy na konferencji truskawkowej i malinowej w Ożarowie. Serdecznie jeszcze raz zapraszam i do zobaczenia.